Oceniając ten rok, no trzeba powiedzieć, że był również rokiem trudnym, rokiem nietypowym. Szczególnie dla rolników z zachodniej części Polski, w tym również i Wielkopolski, gdzie straty, gdzie ponieśli na poziomie gdzieś od 20 do 70-80%. Współczuję tym rolnikom, ale takie są skutki klimatyczne pogody, na które nie mamy wpływu. Jakość w tym roku była dobra i bardzo dobra. Mamy sygnały z produkcji zwierzęcej, gdzie poziom mikotoksyn tych donów jest tak niski, że zdrowotność zwierząt jest o wiele lepsza. Zużycie pasz na kilogram przyrostu jest niższe i to nas pociesza. Jest rujnujący import, szczególnie zbóż ze wschodu, ponieważ dostaje Ukraina kontyngenty bezcłowe na Unię Europejską, ale czytaj, że to wszystko zostaje u nas w kraju. To nie jedzie do Portugalii, Hiszpanii, Włoch czy innych państw, tylko praktycznie zostaje i rujnuje nasz rynek.